Cyfrowy żebrak. Tomek, 29-letni programista, zarabiał na życie, siedząc przed ekranem, podłączony do globalnej platformy zleceń. Zapraszam na kanał na dłuższe treści. Jego wartość mierzyło 5 gwiazdek. Był uwięziony w systemie, gdzie jedna negatywna ocena mogła zrujnować miesiące pracy. Stres był jego stałym towarzyszem, a każdy dzwonek telefonu wywoływał skurcz w żołądku. Klienci, wiedząc o jego uzależnieniu od wysokiego ratingu, często to wykorzystywali. Ostatnie zlecenie dla firmy Excellence okazało się pułapką. Klient, pan Darek, po odebraniu gotowego kodu zażądał trzech dodatkowych, dużych poprawek, które wykraczały poza pierwotną umowę. Kiedy Tomek, powołując się na regulamin, odmówił wykonania ich za darmo, pan Darek napisał prostą wiadomość: przyjmij poprawki albo masz jedną gwiazdkę i skargę na support. Tomek pracował już 60 godzin w tygodniu. Odmówił. Dramat osiągnął apogeum rankiem. Zamiast kolejnego zlecenia na ekranie zobaczył duży, czerwony komunikaty: Twoje konto zostało tymczasowo zablokowane z powodu poważnego naruszenia zasad. Rating jedna gwiazdka. Odwołanie niemożliwe. Pół roku ciężkiej pracy, starannie budowanej reputacji i jedyne źródło dochodu zniknęły w jednej chwili z powodu arbitralnej zemsty. Tomek próbował skontaktować się ze wsparciem. Otrzymał tylko automatyczne, bezduszne odpowiedzi, odsyłające go do regulaminu, który chronił platformę, a nie pracownika. Spojrzał na swój kalendarz, pusty po raz pierwszy od miesięcy. Czuł się oszukany i bezsilny. Nie był pracownikiem, nie był przedsiębiorcą, był cyfrowym żebrakiem, a jego talerz właśnie został kopnięty. To był dzień, w którym Tomek zrozumiał, że w nowej gospodarce to, co wydawało się wolnością, było w istocie formą niewolnictwa. A on, jako jednostka, nie miał absolutnie żadnych praw ani realnych możliwości obrony przed korporacyjnym absurdem.